Listopad za oknem coraz zimniej, a pogoda nas nie rozpieszcza. Jednak w świecie elektronicznej rozrywki jest to kolejny okres, w którym na rynku pojawiają się dobre produkcje, a oprócz nich również same konsole. Na co więc tym razem przyjdzie nam czekać? Już 5 listopada do naszych drzwi zapuka kolejny FPS będący już kultowym tytułem, a wręcz wyznawanym przez niektórych graczy. Mowa tu oczywiście o 10. odsłonie słynnej serii, czyli Call of Duty Ghosts. Tym razem za produkcję odpowiada deweloper matka Infinity Ward. Tytuł ma być nowym otwarciem i najprawdopodobniej nie zobaczymy w nim już kapitana Price'a. W kampanii dla pojedynczego gracza przyjdzie nam przenieść się w niedaleką przyszłość i poznać historię elitarnej jednostki wojskowej Stanów Zjednoczonych zwanej Ghosts. Przez bliżej nieokreśloną katastrofę USA straciły pozycję dominującego państwa na świecie, a tą sytuację postanowiła wykorzystać, uwaga, nie Rosja, nie Chiny, a Federacja Krajów Ameryki Południowej. Nowością, a zarazem najbardziej kontrowersyjnym rozwiązaniem jest posiadanie przez nas wyszkolonego psa. Ten oprócz zagryzienia naszych wrogów będzie mógł również poprzez zainstalowaną na grzbiecie kamerę przeprowadzić niepostrzeżenie rozpoznanie. Tak jak w każdej kolejnej odsłonie, duży nacisk położono również na tryb wieloosobowy. Do nowości możemy zaliczyć możliwość dużego wpływu na wygląd naszego żołnierza, podatne na zniszczenia mapy, dynamiczne wydarzenia generowane na skutek działań graczy oraz tryby zabawy, takie jak Cranked, Search and Rescue, Squad oraz Extinction.
Quit. Fuse is lit, can't defuse the wick. I don't do this music shit, I lose my shit. Ain't got shit to lose, it's the moment of truth.
8 dni później w naszych łapach wyląduje pierwszy fabularny dodatek do gry BioShock Infinite zwany Burial at Sea. DLC przeniesie nas do podwodnego miasta Rapture, znanego wszystkim fanom serii. Historia przedstawiona w grze dziać ma się w Sylwester roku 1958. Do gabinetu prywatnego detektywa Bookera DeWitt przychodzi tajemnicza klientka o imieniu Elizabeth z prośbą o pomoc w ucieczce z miasta. Burial at Sea składać będzie się z dwóch epizodów. W pierwszym pokierujemy poczynaniami detektywa, w drugim zaś przyjdzie wcielić nam się w Elizabeth. Premiera epizodu pierwszego 12 listopada.
And I was desperate enough to believe her. Well, you got a name, miss?
Elizabeth.
Is going to find me, and he's gonna hurt all.
A teraz coś dla posiadaczy PlayStation 3. 20 listopada w Polsce na półkach sklepowych pojawi się kolejna odsłona jednej z najbardziej rozpoznawalnych platformówek, czyli Ratchet & Clank Into the Nexus. Jak zapowiadają twórcy, ta odsłona cyklu ma być powrotem do korzeni serii. Największy nacisk więc położono na zabawę solo. Powróci również system umiejętności oraz możliwość ulepszenia każdej dostępnej pukawki. A co do nich, to dostaniemy do łap ich nowe rodzaje, jak na przykład Winterizer, broń zmieniającą przeciwników w bałwany. Akcja gry rozpocznie się w momencie nieudanej próby przetransportowania złych bliźniaków Wendry i Neftina do więzienia. Podczas odbicia swoich pracodawców źli ludzie uszkodzili statek Ratcheta i Clanka. Na dodatek miejsce, w którym przyjdzie im przebywać, nie jest zbyt miłe i przyjemne.
Magical moments that they're going to remember for the rest of their lives.
Tak jak powiedziałem na samym początku, listopad to nie tylko premiery gier, ale również sprzętu. 15 listopada na świecie, a 29 w Polsce pojawi się PlayStation 4. Można by o nim mówić naprawdę sporo, wypunktujmy więc najważniejsze zmiany. Przede wszystkim bebechy. Czwórka wyposażona zostanie w ośmiordzeniowy procesor AMD Jaguar, 8 GB RAMu GDDR5, Blu-ray, USB 3.0, Bluetooth 2.1 oraz HDMI. Otrzymamy możliwość streamowania rozgrywki, granie w grę w trakcie jej ściągania oraz funkcję Remote Play. Zmian doczekał się również sam pad. Gałki analogowe otrzymały wgłębienie, poprawiono żyroskop oraz spusty, na jego środku zaś znajdziemy panel dotykowy oraz przycisk Share pozwalający w szybki sposób dzielić się rozgrywką z innymi. A to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Cena za sprzęt w Polsce plasuje się na wysokości około 1800 zł.
Yeah, how sickening this is to us.
Skoro wspomniałem o samej platformie, to czas powiedzieć coś o jednej ze startowych produkcji. Wraz z PlayStation 4 na półki sklepowe trafi również Killzone Shadow Fall. Akcja gry rozpocznie się w 30 lat po zakończeniu trzeciej części serii. Helgaści i Wektanie zamieszkują wielką metropolię podzieloną murem, a między nimi panuje kruchy pokój. Ten w każdym momencie może zostać rozwiązany, dlatego też naszym zadaniem jako agenta Shadow Marshal będzie jego utrzymanie. Killzone Shadow Fall zaoferuje nam otwartą rozgrywkę. Dzięki temu kolejne cele misji będziemy mogli przechodzić w takiej kolejności, jak nam się to podoba. Co więcej, możemy je wykonywać po cichu lub plując ołowiem na lewo i prawo. Premiera 15 listopada świat, 29 Polska.
Against foreign aggressors and by whatever means necessary.
If we didn't know it before.
Tego samego dnia co premiera PlayStation 4 na świecie, do naszych łap trafi produkcja, na której widok fani Space Simów dostają ślinotoku powodującego podniesienie się poziomu pobliskich rzek. Mowa oczywiście o X Rebrith.
Travel in fast-paced space highways.
Twórcy w tym przypadku postanowili rozpocząć od tak zwanego zera, jednak nie zapominając o swoich korzeniach. W grze jako kapitan statku kosmicznego zostaniemy wyrzuceni w przestrzeń i to od nas zależy, co będziemy dalej robić. Akcja produkcji dziać będzie się wiele lat po wydarzeniach z poprzedniej odsłony.
Explore the outskirts of the largest and most amazing universe ever.
Wskutek wybuchu supernowy zniszczeniu uległo wiele ważnych środków cywilizacyjnych, a cały rozkład sił został totalnie przemeblowany. Po więcej informacji na temat tej produkcji odsyłam Was do zapowiedzi Arasza.
Actions truly matter when every ship and every space station is a part of a fully simulated universe.
Tak jak co roku obchodzimy Święto Bożego Narodzenia, tak i co roku otrzymujemy kolejną odsłonę serii Need for Speed. Tym razem za Rivals, bo tak nazywa się produkcja, odpowiedzialne jest nowo założone studio Ghost Games. Jak łatwo się domyśleć, w grze przyjdzie opowiedzieć nam się po jednej ze stron kierowców wyścigowych lub policjantów. To, co jednak wzbudza największe zainteresowanie, to system All Drive. Twórcy bowiem postawili sobie za cel zatarcie granicy między rozgrywką wieloosobową a rozgrywką dla pojedynczego gracza. Tytuł korzystać będzie z najnowszej odsłony silnika Frostbite 3, więc o grafikę nie ma co się martwić. Więcej informacji na temat Need for Speed Rivals otrzymacie już na dniach w odpowiedniej wideozapowiedzi. Teraz czas na konkurencję Sony, czyli Microsoft. 22 listopada na świecie, dokładniej w 13 krajach, pojawi się Xbox One. Podobnie jak w przypadku PS4 o One można mówić sporo, na przykład to, że jest podobny do magnetowidu. Zacznijmy jednak od bebechów i tutaj, uwaga, zaskoczenie, nic wam nie mogę powiedzieć, ponieważ informacje na ten temat są niepotwierdzone. W kuluarach mówi się jednak, że Xbox One jest trochę mniej wydajny od konkurencji. Wiemy za to, że na pokładzie urządzenia znajdziemy dysk o pojemności 500 GB, Blu-ray, port HDMI oraz USB 3.0. Pad też uległ lekkiej modyfikacji, łącznie poprawiono aż 40 elementów, w tym zmodyfikowano D-pad. Konsola sprzedawana będzie wraz z sensorem Kinect, który ma lepiej rozpoznawać gesty i głosy oraz oferować będzie kamerę w rozdzielczości Full HD. Cena Xbox One w Polsce wynosi około 2100 zł. Mówiliśmy o ekskluzywach na konsolę Sony, to czas powiedzieć o tym, co przygotował dla nas Microsoft. 22 listopada na półkach sklepowych pojawi się Dead Rising 3. Bohaterami kolejnej odsłony cyklu będą młody mechanik Nick Ramos oraz pechowy kierowca ciężarówki imieniem Dick. Akcja gry rozgrywać będzie się na ulicach miasta Los Perdidos i tak jak w poprzednich odsłonach, tak i tutaj, całość rozgrywki poświęcona jest konstruowaniu coraz to śmiercionośnych broni pomagających w eksterminowaniu kolejnych fal zombiaków. Fabuła zaś będzie krążyć wokół tajemniczej przeszłości oraz tatuażu Nicka. Tytuł oferować ma również tryb kooperacji dla maksymalnie dwóch graczy. Kolejnym tytułem, którym warto, a wręcz trzeba się zainteresować, jest Forza Motorsport 5. Jedna z najładniejszych wyścigówek, jakie ostatnio widziałem, ale do rzeczy. Za tą odsłonę odpowiedzialne jest studio Turn 10. W grze usiądziemy za kółkiem szybkich aut oraz stawimy czoła żywym, jak i wirtualnym przeciwnikom. Sam charakter rozgrywki nie ulegnie większym zmianom, nadal będzie to symulacja pełną gębą. Nowością w tej części serii będzie system Drivatary. Będzie to nasz profil osadzony w chmurze, który będzie zdobywał doświadczenie nawet jeżeli sami nie zasiadamy za kierownicą. Co więcej, nie ma nas nawet koło konsoli. O tym, jak będzie jeździł nasz awatar, będą decydować informacje zbierane podczas jazdy, kiedy to my dzierżymy kierownicę lub pada w dłoniach.
I to by było na tyle. Pamiętajcie, że to co tu wymieniłem to zaledwie wierzchołek tego co czeka nas w listopadzie. Miłego grania i do usłyszenia w kolejnych materiałach na miastogier.tv. Afgan. Na razie.
Can he do it? Can he do it? He has done it! A new age is here!